Krystyna Sibińska i kolejny program z cyklu Gorzowski Bohater. Dzisiaj jest z nami pan Marcin Sokalski. Witam pana bardzo serdecznie. Prezes Gorzowskiego WOPR-u. No i oczywiście porozmawiamy o wakacjach. Wszyscy wyjeżdżamy nad jeziora, na baseny, nad różne inne akweny. I jak co roku niestety może się zdarzyć, no mogą się zdarzyć różne przypadki. Proszę powiedzieć, jak powinniśmy się do tego przygotować, jak rodzice się powinni z dziećmi przygotować, na co powinniśmy zwracać uwagę, żeby takich nieprzyjemnych zdarzeń było jak najmniej.
Witam bardzo serdecznie. To tak, przede wszystkim rodzice, żeby uniknąć takich sytuacji, żeby ich dziecko gdzieś było narażone na jakiekolwiek zagrożenia od strony wody, od strony tych niebezpiecznych miejsc, to nie powinni się decydować na same puszczanie dziecka na takie kąpieliska. Zwłaszcza na kąpieliska, które nie są strzeżone, które gdzieś są organizowane na dziko, a takich w Polsce mamy niestety większość, no bo nie jesteśmy w stanie zabezpieczyć jakby wszystkich akwenów występujących na naszych terenach, gminach czy, czy na terenie całego nawet państwa. No, ratownicy jesteśmy tutaj jakby dużej takiej ilości, ale nie jesteśmy w stanie być wszędzie. Nawet jak są kąpieliska nad morzem, są odcinki, to jest zazwyczaj trzysta, czterysta, maksymalnie pięćset metrów na daną miejscowość, ale odcinki plaż to są kilometry. Kilometry, gdzie po prostu ludzie korzystają z tego akwenu, z tego Bałtyku, by, by dla przyjemności schłodzić się, pokąpać, no korzystać po prostu, żeby było wszystko fajnie, super. Wiadomo, zalecamy korzystanie tylko z kąpielisk tych strzeżonych, tam gdzie występują ratownicy, tam gdzie mają dyżur. Dyżury zazwyczaj są w takich godzinach od dziesiątej do osiemnastej, od jedenastej do dziewiętnastej, w zależności od, od gospodarza danego kąpieliska. No i wtedy dziecko możemy, że tak powiem, wysłać i wiemy, że jest tam bezpieczne. Oczywiście dzieci do siódmego roku życia nie mogą przebywać same na terenie kąpieliska, nie mogą same korzystać z kąpieli wodnych, muszą być pod opieką osób dorosłych. Najczęściej są to rodzice czy, czy prawni opiekunowie. Nawet jeżeli dzieci są starsi w wieku tam ośmiu, dziewięciu lat, to też należałoby zachować ten zdrowy taki rozsądek i cały czas sprawować tą opiekę osobiście nad tymi dziećmi, bo na kąpielisku ratowników zazwyczaj na tych wodach śródlądowych jest tylko dwóch, na kąpieliskach nadmorskich na każde sto metrów linii brzegowej jest trzech, czasami się zdarza, że jest pięciu, ale kąpiących jest tysiące i, i ratownik nie jest w stanie obserwować, wychwycić wszystko, co, co, co się może gdzieś tam wydarzyć.
Jest kilku.
Oczywiście staramy się jak najbardziej wykonywać swoje obowiązki rzetelnie, ale no jesteśmy tylko zwykłymi ludźmi.
Jak sama nazwa wskazuje, wodne ochotnicze pogotowie ratunkowe. Ochotnicze, czyli wszyscy jesteście ochotnikami, jesteście zrzeszeni w WOPR-ze, ale musicie przecież w jakiś sposób, nie wiem, przechodzić szkolenia, nabywać dodatkowych kwalifikacji albo chociażby dzielić się zadaniami, prawda?
Mhm. Tak, zgadza się. No tutaj nazwa ocho- ochotnicze. My jako ratownicy, nie będąc nawet w pracy takiej typowo ratownik, czy na basenie, czy na kąpielisku, my jesteśmy zobowiązani do udzielania pomocy w sytuacjach zagrożenia życia. Oczywiście na tyle, by było też dla nas to, to bezpieczne. Jednakże no, tutaj jak, jak w ogóle cała ta procedura wygląda utrzymywania naszej organizacji, to tutaj możemy, że tak powiem, bardzo mocno podziękować urzędom miasta, radnym miasta, prezydentom miast czy burmistrzom, bo to oni decydują się, by nas wesprzeć finansowo i dzięki...
Oni są organizatorami kąpielisk chyba, prawda?
Tak, przede wszystkim w większości w Polsce kąpieliska podlegają pod urzędy miasta, czyli Urząd Miasta na przykład kieruje takie zarządzanie kąpieliskiem OSiRom, MOSiRom, czy, czy na przykład zarządcą komunalnym.
Mhm.
I to oni wtedy muszą zapewnić te bezpieczeństwo. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, zapewnienie i finansowanie bezpieczeństwa na danych kąpieliskach, to jest już to, że tak powiem, płatne, tak? Po prostu my wykonujemy usługę zabezpieczenia, czyli gmina przeznacza na to jakąś tam kwotę, my za tą kwotę decydujemy się zabezpieczyć przez ten dany okres dane kąpielisko. Jeżeli chodzi o właśnie takie działania szkoleniowe, no to tutaj możemy dzięki tym dotacjom takim całorocznym na, na celowe zadania po prostu wyjeżdżać na szkolenia, szkolić się, a szkolimy się praktycznie przez cały rok, bo są to szkolenia różne, szkolimy się na rzekach szybko płynących, szkolimy się wspólnie z SAR-em na, na Bałtyku, także przede wszystkim też bardzo dużo szkoleń mamy z zakresu pierwszej pomocy. Każdy ratownik wodny przechodzi kursy kwalifikowanej pierwszej pomocy przedmedycznej. I tutaj też po takim kursie każdy ratownik jest zobowiązany co trzy lata przechodzić taką recertyfikację, by utrzymywać cały czas swoją wiedzę, umiejętności do, po to, by nieść innym pomoc.
Czyli jeśli ktoś chce zostać ratownikiem wodnym, to na pewno musi mieć kartę pływacką, a reszty nauczycie.
Tak, jeżeli ktoś chce ratownikiem zostać, ta przygoda kiedyś się zaczynała już w ogóle z ratownictwem od dwunastego roku życia, bo było można zostać młodszym ratownikiem WOPR, ratownikiem WOPR, do tego były jeszcze stopnie ratownik śródlądowy, pływalni, ratownik morski. U nas w stowarzyszeniu WOPR zostały te stopnie, jednakże ustawa, która weszła w dwa tysiące dwunastym roku, związana z Z ratownictwem wodnym wykluczyła tak jakby te stopnie i są to one tylko nasze takie wewnętrzne, które zachęcają, zachęcają dzieci przede wszystkim do tego, by posiąść tą wiedzę i umiejętności ratownika, co uważam za bardzo słuszne, bo sam szkolę teraz właśnie takich ratowników, którzy mają skończone osiemnaście lat, bo to jest wymóg.
Takie zwyczajowe.
Ratownicy przechodzą szkolenie te sześćdziesięcioparogodzinne. Owszem, oni umiejętności pływackie posiadają, wszystkie, wszystkie te wymagania spełniają, tylko po prostu brakuje tego obycia, no bo taki, po takim kursie sześćdziesięciogodzinnym, zresztą jak i po każdym kursie, ktoś jak robi kurs prawa jazdy, też wyjeździ swoje godziny, też później musi na drodze swoje jakieś tam obycie nabyć.
Też musi tak.
I tutaj właśnie ten program, który istniał kiedyś i, i istnieje w WOPR-ze do dzisiaj, pozwala na to, że dwunastolatek już się obywa, obserwuje pracę starszych kolegów, to najczęściej jest takim pomocnikiem, takim dodatkowym na, na naszych kąpieliskach, które zabezpieczają WOPR, bo nie jest to ratownik, to jest po prostu osoba, która tylko obserwuje, uczy się od, od starszych i taka osoba jak podchodzi już do pełnego kursu ratownika wodnego, jest naprawdę przygotowana do takiej pracy i wiemy, że możemy takiej osobie powierzyć kąpielisko.
Oprócz teorii też ma praktykę.
Tak, przede wszystkim praktyka. No tutaj w ratownictwie teoria jest ważna, ale praktyka, tutaj te umiejętności praktyczne są, są bardzo, bardzo ważne.
Wspomniał pan, pan o y, uczeniu. Y, coraz częściej słyszymy, że właśnie już dzieci zaczynamy y, zapoznawać z metodami pierwszej pomocy, y, reagowania właśnie na, na, na jakieś wydarzenia. Często słyszymy jakieś komunikaty, że dziecko uratowało życie mamie, bo wiedziało, jak się zachować. I w czasie wakacji nad wodą też mogą się zdarzyć różne wypadki. Proszę powiedzieć, jak się powinniśmy zachowywać, zarówno jak i my dorośli, a jak dzieci, jak zauważymy, że ktoś tonie, że ktoś potrzebuje pomocy.
Czyli zachowania są przede wszystkim takie same dla dorosłych, jak i, jak i dla dzieci. Jeżeli widzimy osobę na akwenie wodnym, która potrzebuje od nas pomocy, przykładowo skoczyła do wody z pomostu, nie było to kąpielisko strzeżone i widzimy, że zaczyna ona potrzebować pomocy, macha rękoma do nas, no jest w tej pierwszej fazie takiego tonięcia, to staramy się znaleźć jakiś przedmiot, który pozwoli mu uzyskać dodatkową wyporność. Może to być butelka pięciolitrowa, pusta, czy, czy tam z wodą. Zawsze gdzieś tam coś takiego możemy tej osobie podać. Dzieci, zwłaszcza te najmłodsze, no nigdy nie mogą się zdecydować na skok do wody i popłynięcie, chociażby trenują od czwartego roku życia pływanie i czasami takie dzieciaczki potrafią dużo zdecydowanie lepiej pływać od dorosłych.
to jednak w sytuacji, gdy będzie to osoba no starsza, dużo większa od tego dzieciaka, no to po prostu ten dzieciak nie będzie miał żadnych szans na uratowanie, no i skutkiem będą po prostu dwie, tak, no skutkiem będzie tego, że po prostu dwie osoby po prostu utoną.
A może być też dla niego zagrożenie, prawda? Jak już wskoczymy do... No wiadomo, że nie jesteśmy przeszkoleni, ale w jaki sposób powinniśmy się zachować? Ja wiem, że to jest takie pytanie, w, w, taki, w takim czasie często nie myślimy racjonalnie, po prostu podejmujemy działanie, ale na co musimy zwrócić uwagę, bo tak jak wspomniał pan, że ta osoba tonąca może stanowić też swego rodzaju zagrożenie dla osoby, która próbuje ratować i często też o takich przypadkach słyszymy.
Tak, raczej to powiem tutaj z aspektu ratowników. Ratownik jest najlepszym ratownikiem, jak nie musi skoczyć do wody. To jest wtedy po prostu wykazał się super działaniem. Wykorzystując sprzęt, który posiadamy na kąpieliskach, są to koła ratunkowe, boje typu S P, czyli tak zwane pamelki. My możemy tą pamelkę podać nawet osobie tonącej z pomostu, ściągnąć, ma, tam jest półtora liny takiej z zakończona szarfą, można ściągnąć do pomostu i już jest pomoc udzielona. Jeżeli chodzi o, o na przykład osoby, które nie mają tego sprzętu, no to mówię, bez sprzętu pod, podjęcie naprawdę skoku do wody i popłynięcia do kogoś bez zabezpieczenia, to jest to bardzo ryzykowne i, i nikomu po prostu tego nie, nie sugerujemy, bo to się po prostu kończy tragicznie dla osoby tonącej i, i ratownika.
Zdarzy się, że wyciągniemy kogoś z wody, człowiek jest zachłyśnięty, często nieprzytomny. Jak powinniśmy, co powinniśmy? Wiadomo, że wzywamy pogotowie, to pierwsze, ale w międzyczasie.
Tak, to jest w międzyczasie, zanim pogotowie do nas już dotrze, wykonujemy pięć wdechów ratowniczych. Oczywiście wcześniej udrażniamy drogi oddechowe, odchylając głowę do tyłu. pięć wdechów ratowniczych, trzydzieści uciśnięć, dwa wdechy, trzydzieści uciśnięć. I tak tą resuscytację prowadzimy do momentu odzyskania oddechu przez poszkodowanego bądź do przyjazdu już kwalifikowanej pomocy w karetki pogotowia.
Nad wodą też często mamy różną pogodę. Czasami pada deszcz, czasami jest takie słońce, że powinniśmy chować się gdzieś w cieniu. Czasami zdarzy się też burza na przykład. A woda jest żywiołem, który po prostu jest, owszem, przyjemnie być nad wodą, ale często też bywa niebezpieczny. Na co powinniśmy zwracać uwagę?
No przede wszystkim musimy obserwować warunki atmosferyczne, jakie występują. Jeżeli jest upalnie, tak jak już mamy praktycznie tamten sezon był taki upalny i w tym roku też się tak zapowiada, także no, nie wchodzimy do wody od razu i gdy na przykład zażywaliśmy kąpieli słonecznych przez godzinę, półtorej, opalaliśmy się, to nie można wskoczyć raptownie do wody, bo może się to skończyć szokiem termicznym.
Zapowiada się tak.
Trzeba stopniowo wejść do wody, za, zanurzyć stopy, pochlapać sobie klatkę piersiową, okolice szyi, pod pachami sobie schłodzić i wtedy można już zażyć kąpieli wodnej, tak, schłodzić. Jeżeli dojdzie do właśnie tego udaru słonecznego wskutek przegrzania naszego organizmu, no to pierwszymi takimi czynnościami to jest na pewno taką osobę trzeba przenieść do, do zacienionego miejsca, udostępnić mu dużo tego właśnie cieniu, podawać zimne napoje, chłodzić zimną wodą, no i też jeżeli dochodzi już do wstrząsów, to, to należy wezwać pogotowie.
Woda to też często kajak, rower wodny, yy, inne yy, środki yy, transportu wodnego. Yy, Tutaj na co powinniśmy zwracać uwagę?
Tak, przede wszystkim jak już decydujemy się na kajakowanie, tak, na napływanie kajakiem, to na pewno zabezpieczamy się w kamizelki asekuracyjne, zapewniamy sobie jakieś pożywienie, bo nie wiadomo jak długo będziemy pływać.
I ta kamizelka to nie zarzucona tak dla fasonu, powinna być właśnie
Nie, na kajaku tak, z racji taką, nawet jeżeli ktoś potrafi pływać, jest super pływakiem, to ta kamizelka na kajaku jest wskazana, żeby została ona założona, bo kajak jest to, że tak powiem, jednostka pływająca, która jest bardzo wywrotna. I nawet jeżeli my widzimy spokojną wodę i oceniliśmy sytuację, że no nie da rady się wywrócić z tego kajaku, a nagle znajdzie się motorówka, która sternik, który nie dostosował się do przepisów zalecanych przez przez to, że jest sternikiem, to zrobi falę i taka fala może już nas przywrócić, a byliśmy na przykład na to nieprzygotowani i nawet dziecko, które potrafi pływać, nigdy nie było, że tak powiem, w takiej sytuacji i ono wpadając do wody może zachłysnąć się, przestraszyć się i już po prostu będzie potrzebowało tej pomocy.
przestraszyć się, zachłysnąć. Czyli kamizelkę zakładamy, zawiązujemy tak jak powinni, jak trzeba
Ta kamizelka przede wszystkim. Tak, musi być przypięta, musi być zapięta w kroku, bo często jest tak, że te kamizelki gdzieś są tam luźniejsze, one później się zsuwają i zasłaniają naszą całą twarz, nie wiemy wtedy, gdzie jesteśmy. Także no, no tutaj dla bezpieczeństwa ta kamizelka zawsze powinna być założona.
i wypływamy. Oczywiście informujemy, że wypływamy, tak, żeby...
Tak, jeżeli na przykład jest to wypożyczalnia sprzętu sportowego, to tam zazwyczaj wypożyczający wie, na jak długo planowali państwo wypożyczyć sprzęt i on się orientuje, czy dana jednostka pływająca wróciła do niego na miejsce, czy gdzieś tam jednak zaginęła i, i, i trzeba poszukiwać tych osób. Na dużych akwenach tutaj w okolicy mamy jezioro Osiek, jezioro w Wielgie, Lipie. Są to naprawdę spore, spore jeziora, praktycznie można porównać je do, do tych wielkich jezior na, na Mazurach.
I y, przykładowo jezioro Osiek jest na tyle niebezpieczne, że warunki atmosferyczne zmieniają się nagle. Y, występuje duża fala, tam występują nawet białe grzywy na, na tym jeziorze, także taki niedoświadczony kajakarz y, może już sobie po prostu z takimi warunkami nie, nie poradzić.
Co w takim przypadku? Z-, wypływamy, jest fajna pogoda, nagle zmienia się, zaczyna padać, być właśnie wietrznie. Jak się powinniśmy zachować?
Oceniamy przede wszystkim sytuację. Jeżeli mamy blisko do naszego portu i wiemy, że zdążymy dopłynąć do niego jeszcze przed tym uderzeniem takim nagłym tego silnego wiatru czy nagłej burzy wyładowań atmosferycznych, to po prostu udajemy się do portu. Jeżeli jesteśmy już zbyt daleko, to kierujemy się do najbliższego brzegu i najbezpieczniej schować się w trzcinach, jeżeli nie ma możliwości wyjść na, na, na ląd. I w trzcinach po prostu przeczekać tą całą nawałnicę.
Dziękuję za te wszystkie rady. Miejmy nadzieję, że chociaż w małym stopniu one pomogą użytkownikom wszystkich akwenów wodnych, ponieważ wy macie chyba też niedługo wasze święto jako ratownicy, prawda? Więc życzymy wam, żeby, żebyście jak najrzadziej musieli wskakiwać do wody, ale żeby właśnie wasza uwaga, wasze działanie spowodowały, żeby wszyscy pozostali ucze-, uczestnicy czuli się bezpiecznie w wodzie.
Tak.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i tutaj właśnie na podsumowanie mogę tak dodać, że y, proszę się nie gniewać na ratowników, którzy zwracają y, Państwu często uwagę na kąpielisku, że tego nie wolno, że tego nie wolno, ale ja uważam, że ratownik, który działa bardzo dobrze profilaktycznie, nie dopuszcza wtedy do żadnych akcji ratowniczych i wtedy są wszyscy bezpieczni na kąpielisku.
Dziękuję bardzo za nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo.